Jedna piosenka z Bryski coś tak mówi o tym, że po prostu, że Bryska ma już kogoś lepszego.
Co to jest?
Że po prostu
Znam ją. Ona jest taka różowo-czarna albo biała. Taka.
chciałam ci powiedzieć, że już mam kogoś lepszego, bo ja nie jestem kimś, kto będzie karmił twoje ego. Och, jak jest mi przykro, tak przykro, że aż wcale lepiej spakuj swoje rzeczy, bo jest wale. Zapomniałam już twoje imię, chodziło za mną tylko przez chwilę. Przestań pchać się już do mojej głowy, nie ma tam miejsca na głupoty.
A co to jest ego?
Nie wiem,
Dobra, dobra. A czy wy wiecie, o czym to jest? O czym?
że już ma kogoś lepszego.
A to można tak sobie zmienić człowieka na lepszego? To jest fair?
Nie.
Mogą się tak kłócić, że są niemili i się rozstają.
O, ja wiem, moja koleżanka nie ma taty, bo mama z tatą się pokłócili i tata wyjechał do innego kraju.
Czy to jest dobrze dla rodziny?
Nie, bo wtedy cała rodzina nie może spędzać ze sobą czasu, nawet we święta.
A są jakieś, z czego wy, dzieci, najbardziej potrzebujecie od waszych rodziców?
Miłości.
Przytulenia.
A potrzebujecie ochrony?
Tak.
Tak.
Co to znaczy? Chronić dziecko.
Że po prostu ktoś ochrania dziecko, żeby mu nic się nie stało.